Cześć.
Cześć.
Witam Was na kanale Planszówki na Stół. Kiedy po raz pierwszy zagraliśmy w grę To Ja Go Tnę i poznaliśmy jej cudowną, negatywną interakcję, od razu się w niej zakochaliśmy.
Tak. A w tej recenzji większy nacisk położymy na dodatek do tej gry, czyli Berserkowie i Nekromanci od wydawnictwa Rebel. I oczywiście dziękujemy za podesłanie nam tego egzemplarza do recenzji.
Jeśli, jeśli zatem interesuje Was, co myślimy o tym dodatku, zostańcie proszę z nami. Na początek informacje pudełkowe. Jeżeli chodzi o graczy, czas oraz wiek, tu się nie zmieniło nic i jest to dwie do sześciu osób, w tyle osób możecie grać. Czas trzydzieści do sześciu minut. Tak, spokojnie.
Tak, starczy.
Mhm, niekiedy nawet szybciej.
No właśnie, zależy jakie się ma karty.
<laughs> Wiek dziesięć plus. E, co do
Jakości.
i wrażeń.
Tak. No to może o jakościach, o jakości kart najpierw powiedzmy. No standardowa.
Mhm.
Jakość taka, wiesz, nie za gruba, nie za cienka.
Nawet troszkę cieńsze od zwykłych kart.
No, no także może być.
Mhm.
Jeśli chodzi o wrażenia estetyczne, no to co powiemy troszkę o grafice, że grafika no, nam się tutaj bardzo podobna, bo są tutaj przedstawione zwierzątka w formie różnych takich no, bohaterów, wojowników.
Mhm, mhm.
Śmieszne nazwy mają, to też trzeba dodać, że fajnie się nazywają, yy, także nam się gra graficznie bardzo ładnie naprawdę to wygląda, profesjonalnie i yy, trzeba jeszcze dodać, że jest to kolejna gra ze stajni odjechanych jednorożców.
Mhm.
Także niektórzy z Was mogą kojarzyć, grafika od razu się już kojarzy z nimi, wiadomo właśnie o kogo chodzi.
Mhm, mhm. Jest zabawnie, acz ciekawie.
Tak.
<laughs> Co jeszcze? Odnośnie właśnie kart samych, musimy to podać na wstępie.
O.
No niestety jest taka, taka rzecz, która no niestety kole strasznie w oczy.
No, jest bardzo łatwo można rozpoznać, które karty należą do dodatku, ponieważ re-, chodzi nam o rewers.
Mhm.
One się między sobą różnią. Jeden jest jaśniejszy, drugi ciemniejszy.
Tak, to macie podstawkę, To ja go tnę, a to macie z dodatku.
Mhm. Z dodatku jest ciemniejszy rewers.
Mhm, mhm.
Z podstawki jest taki bardziej biały, w taki kolor, no taki coś zbliżony no, do, ko-, do, do kości słoniowej, coś takiego ecru, a tu jest bardziej ciemny z dodatku, także no i po tyłach y, kart idzie rozpoznać, co jest dodatkiem, a co jest podstawką.
Biały dla mnie. Ty się znasz na kolorach. <laughs> Mhm, mhm. Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ od razu widać, jaka karta wejdzie na rękę, jeżeli dobierzecie ją ze stosu, bo te karty, modyf-, karty bohaterów, karty, karty przedmiotów, karty magii wtasowujecie w podstawową talię i niestety to widać, że ok, ta karta będzie z dodatku.
Mhm. Mhm.
To jest dziwne, aczkolwiek no nie przeszkadza, ponieważ tych kart jest dużo, bo aż trzydzieści jeden, więc no, nigdy nie wiadomo, jaka karta się trafi, tak?
Mhm. No tak, no.
Mhm.
Nawet no, jeżeli wiesz, że to jest karta z dodatku, no to i tak przeciwnik nie wie, jaka to jest.
Niestety widać różnicę. To był przytyk.
Mhm.
Co wprowadza sam dodatek? Sam dodatek wprowadza siódmą i ósmą klasę bohaterów. Są to berserkerzy oraz nekromanci. Można grać, fajna nazwa są, przywoływaczem śmierci, śmierci, przywódca drużyny nekromanckiej, nekromantów oraz mantykora gniewu.
Mhm. Mhm.
Na zdjęciach zobaczycie, bardzo fajne są generalnie grafiki.
Tak.
To są dwie postacie, które możecie zagrać. Oprócz tego dochodzą dwa potworki, bardzo fajne. Potworki są na tyle ciekawe, że oczywiście w, żeby je zdobyć, trzeba mieć jednak klasę odpowiednią bohatera bądź postaci dotyczące właśnie nekromantów lub berserkerów.
Mhm.
Co jeszcze oprócz tego jest po osiem nowych bohaterów do każdego rodzaju, czy nekromantów, czy berserkerów.
No to. Mhm.
W sumie jest to trzydzieści, trzydzieści jeden kart, bo są modyfikatory, ta karty magii.
Mhm. Dodatkowe przedmioty. Mhm.
Duży dodatek, jak na, na, na takie małe pudełeczko, całkiem spory.
Tak. No, tak. Mhm.
Dokładnie. Tutaj trochę zmienia się jednak zasady wygrania, ponieważ tak jak w podstawce To ja go tnę, trzeba było ubić trzy potwory i zebrać lub zebrać kolekcję sześciu bohaterów, łącznie z postacią, to tutaj, jeżeli chodzi o potwory, to się nie zmienia nic.
No.
Trzy potwory trzeba ubić, ale zebrać już siedmiu bohaterów. Siedem klas bohaterów.
Mhm.
O, dokładnie.
Tak, to troszeczkę więcej.
Siedem klas bohaterów.
Mhm.
Yy, tylko to. Poza tym wszystko pozostaje bez zmian.
Mhm. Zmian.
O czym jest sama gra?
No to gra jest, jest to gra fantasy o walce no, z potworami, <laughs> tak jak już mówiliśmy, kompletowaniu drużyny i generalnie, no co tu dużo mówić, jest jadka.
<laughs> Tak.
E, główne mechaniki, które znajdziecie w grze, to zarządzanie ręką oraz zbieranie zestawów kart.
Mechaniki.
Wiadomo, trzeba zebrać drużynę i zarządzanie ręką, odpowiednio zagrywać odpowiednie karty w odpowiednich momentach, w odpowiednich miejscach. To jest bardzo ważne.
Tak. Tak.
<laughs>
No jeszcze możemy dodać, że są tutaj rzuty kośćmi, które służą no, wam do walki lub przeszkadzania, wiadomo, innym graczom podczas wyzwania.
Mhm. Podczas. Tak jest.
Tak.
To wszystko, jeżeli chodzi o grze, a teraz posłuchajcie mm, nasze wrażenia z samej rozgrywki.
Zacznijmy może od tego, że no naprawdę bardzo, ale to <laughs> bardzo nam się podoba, że jest tutaj sporo, no głównie ta gra się na tym opiera, na negatywnej interakcji.
Mhm. Owszem, trzeba kompletować drużynę, ubijać potwory, ale jest to bardzo wredna gra i każdy może nam przeszkodzić, jak również ty możesz przeszkodzić innym graczom.
Mhm. Tak. Tak, no i wiadomo, nigdy nie wiesz, kto będzie podczas danej rozgrywki wredny dla ciebie, ale tak samo wiesz, ty możesz przeszkodzić komuś i też być, no, odwdzięczyć się tym samym i też być wredny. Także nikt nie wie, jak się kto tutaj zachowa, bo nie wiadomo też, kto jakie ma karty i tak dalej.
Mhm. Generalnie właśnie wszystko zależy od losowego, co prawda, doboru kart na rękę, ponieważ w, w, rundzie ma, w, w rundzie macie trzy akcje.
Mhm. Tak.
Możecie dobrać kartę, zagrać kartę lub pokonać potwora. W każdy, każdy ilość tam punktów kosztuje. I jeżeli masz, dostaniesz na rękę ciekawe karty, to jest dobrze.
Tak, no to jest dobrze, a wiadomo, jeśli wypadną mierne, no to cóż, <laughs> jesteś zapomnianym bohaterem, no i nikt nie napisze o tobie fraszki, nikt nie będzie śpiewał o tobie pieśni.
Nie, Bard nie będzie, bo tu występuje yy, klasa Bard, on, on nie zaśpiewa o to pieśń, nawet ty nie zaśpiewasz pieśni, <laughs> grając Bardem.
Mhm.
Słuchajcie, to jest bardzo fajne, nam się podoba w tej grze, że tutaj mm, naprawdę yy, grając w te sześć osób można tworzyć koalicję, żeby komuś bardziej dowalić, można powiedzieć tak, ale koalicje wiadomo są tak pewne jak polityka w naszym, naszym, no.
Mhm. Tak.
naszym, naszym pięknym kraju, że nieważne co będzie, sympatyk twój może cię zdradzić, bo miał chrapkę na tego potwora, a ty chcesz mu ubić, proszę bardzo, wyzwanie, koniec, nie ma potworka.
Mhm. Mhm. No tak.
Albo modyfikatory, minus, minus, minus.
Tak, może tak być, tak, no właśnie na tym to polega.
<laughs> Tak, to mi się najbardziej podoba. No, no to to, że to jest... Yy, my lubimy gry karciane.
Tak, i my...
I lubimy negatywną interakcję i tłuc się między sobą.
Tu się, <laughs> tak.
I z innymi ludźmi.
Tak, tak, właśnie my lubi, lubimy tego typu gry, także my z tego mamy frajdę, bo my to lubimy i dlatego w tą grę powinny grać osoby, które też to lubią, bo inaczej nie będą miały z tego uciechy.
Mhm, mhm. <laughs> Słuchajcie, no to jest wszystko, co nam się podoba w tej grze.
Mhm. Mhm.
O grze powiedzieliśmy.
Tak.
Podsumujmy to ładnie we wnioskach.
Tak jak wspomnieliśmy na wstępie, mm, zakochaliśmy się w tej grze wraz z dodatkiem, yy, gdyż jest niesamowicie grywalna oraz regrywalna. Ma jasne i proste zasady.
Tak.
Robisz to, co masz napisane na karcie, modyfikujesz to wszystko. Proste. Wytłumaczyć można, w sumie można rozdać postaci, ułożyć te karty w stos dobierania i tłumaczysz zasady na bieżąco.
Mhm. Mhm. Tak.
Cała filozofia.
Tak. No, można tak zrobić.
Mhm.
No i za każdym razem można oczywiście grać inną postacią, bo zawsze wpadną Wam inne karty na rękę.
Mhm, mhm.
Także są, wiesz, inne możliwości. Nie ma czegoś takiego, że ciągle zagrywasz te same karty.
Mhm, mhm. To prawda, powtarzają się, ale no, mają różne właściwości niekiedy.
Mhm.
Potworki mają inne właściwości, prawda?
Tak, też.
Bohaterowie mają inne właściwości, bo można aktywować bohaterów, aktywować potwory, które się zdobyło oczywiście.
Mhm. Mhm, no, wiadomo.
E, inaczej, może potwory dają natychmiastowe możliwości, jeżeli coś się wydarzy w grze. O, tak powiem.
Mhm.
A bohaterów trzeba aktywować ich zdolności.
Tak. No i
Też w tym momencie trzeba rzucić kością, więc ktoś w tym momencie również może przeszkodzić.
o, tak, może.
No to jest piękne w tej grze. To jest cała, cała ta wredność, wredota, że zależy ci na tym, a tu niestety się nie uda.
Mhm.
Albo dokopiesz komuś innemu potem na przykład, nie?
Tak, albo możesz chcieć, a wiesz, a na kości wypadnie tak, że jednak ci się nie uda.
<laughs> Dokładnie.
To jest zawsze ryzyko.
Z dodatkiem ta gra nabiera jeszcze większej, więcej wredności, jest jeszcze bardziej wredna, ponieważ daje więcej możliwości, więcej kart, więcej postaci.
Mhm.
To jest tak, że aż chce się grać więcej.
Mhm. No, tak, przynajmniej nam.
Przynajmniej nam.
No, zatem jeśli lubicie gry o tematyce fantasy, no, z ogromną ilością negatywnej interakcji, tak jak my, no to koniecznie sprawdźcie, sprawdźcie, <laughs> musicie sprawdzić tą grę, no i tak, najlepiej właśnie z dodatkami.
To ja go tnę z dodatkami. My polecamy, gdy przy tej grze bawimy się świetnie, ale rozumiemy, że ktoś może takich gier nie lubić, bo nie lubi negatywnej reakcji, nie lubi takiej tłuc się dokładnie, albo nie lubi po prostu fantasy gier, prawda?
Mhm. Tłuc się. Mhm. Tak.
Także rozumiemy to, ale sprawdźcie, spróbujcie, bardzo fajnie, polecamy.
To by było na tyle, jeśli chodzi o dodatek do gry To ja go tnę, Berserkowie i Nekromanci. No, jeżeli wytrwaliście z nami do końca, to dziękujemy, że byliście. No i chcieliśmy oczywiście przypomnieć, że jeżeli Wam się materiał podobał, to zachęcamy do polajkowania oraz zasubskrybowania naszego kanału. Będziecie wtedy wiadomo na bieżąco z naszą pozostałą ilością materiałów. I jak zwykle przypominamy o naszych pozostałych social mediach. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku i TikToku.
Dokładnie. Z tej strony zawsze polecamy planszeo kropka p l oraz playmaty kropka p l. Koniecznie zajrzyjcie do nich. Bardzo fajne portale, my zachęcamy.
Tak.
To wszystko.
Tak, będziemy kończyć.
Byliście, oglądaliście kanał Planszówki na Stół, a żegnamy, żegnają Was <laughs> i Dominik, cześć.
<laughs> Zuza. Cześć.